Witamy w Top Show po bardzo długiej przerwie. Ta oto długa przerwa spowodowała, iż szósty odcinek rozpoczynamy od informacji, że reguły trochę się zmieniają. Od tej pory nie zobaczycie już żadnych rankingów, koniec wyścigu. Teraz będziemy przygotowywać tylko i wyłącznie reportaże i recenzje na temat filmów, produkcji innego typu. Oczywiście liczby także się pojawią. Zobaczcie, co będzie dziś. Wywiad z Jolantą Grunt. Zobaczycie wyniki Top Show Awards oraz zobaczycie Faustynę Jerzechus, która będzie promowała nasz nowy film. I oczywiście mała recenzja. To wszystko już dziś. Absolutnie nie odłaźcie od komputera, zostańcie z naszym programem. Zaczynamy go dziś od recenzji projektu na polski, który wywołał kontrowersje.
Jeżeli dawno nie widzieliście smutnego filmu wykonanego w grze The Sims, już teraz zajrzyjcie na kanał reżysera Bladkam, aby zobaczyć projekt na polski, który wzbudził w szkole reżysera małą kontrowersję. Otóż jego nauczycielka uznała to za plagiat, tym samym obraziła nas wszystkich. Tymczasem film ten to prawdziwe arcydzieło, co dziwi, bo Bladkam do tej pory był znany z bardziej humorystycznych produkcji, ale tym razem udało mu się zrobić coś naprawdę smutnego. Widzom również się spodobało, do tej pory obejrzało go trzysta sześćdziesiąt osób.
A teraz długo oczekiwany moment. Wyniki plebiscytu Top Show Awards dwa tysiące jedenaście. Kto wygrał, sami sprawdźcie.
O mój Boże, totalna porażka. Nikt nie przyszedł na galę wręczenia nagród. Czy wszyscy muszą mieć nas? Nieważne. Witam Państwa. Dziś przedstawimy Wam top listę pięciu najlepszych reżyserów. Zaczynamy od miejsca piątego. Jest to Guki.
A wygrywa Grzegorz, brawo. Chcę wznieść toast za nas, za Dona, za ten program i za Iwonę.
Mam nadzieję, że jednak ktoś się pojawi. A teraz miejsce czwarte. Dzięki waszym głosom na tym miejscu znalazła się Misia.
Just can't wait till you write me you're coming around.
Ale ja do szefa.
A no tak. To pan? Pan już wrócił? Jakieś krótkie było to spotkanie.
Jeszcze na nim nie byłem. Czekam, aż mnie pani skieruje.
To jeszcze tego nie zrobiłam? Co za gapa, jak zwykle muszę coś poplątać. No i co teraz? Będzie tak jak z ostatnią robotą. Cały czas mam koszmary z tymi kretami.
Przepraszam, spieszę się.
O matko, toż to Bella Ćwir. Miło nam. And now bronze medal goes to Miss Ozi jedenaście.
Out in the field, farmers grew bread and called for the meal. They took for the shed. Then dark.
Ach, Lądziu, skarbie.
Uff, ale tłok. Czas na miejsce drugie. A tutaj Edis.
Podczas gdy kręciliśmy program, na plan musiało przyjechać pogotowie. Po torze przeszkód markiza poczuła straszny ból w nodze. Możesz chodzić. Tak, już mniej boli trochę. W takim razie zapraszam do karetki. Kurde, tylko powiedzcie od razu, kto wygrał, nie ociągaj się.
Masz rację, Guki. Nie przedłużajmy. Czas ogłosić werdykt ludzi. Ladies and gentlemen, the winner of the Top Show Awards two thousand eleven is...
Musimy odwiedzić jedno miejsce.
Co? Psychiatryk?
Nie.
To gdzie?
Niespodzianka.
Kocham niespodzianki.
Gratulujemy zwycięzcy, ale także gratulujemy wszystkim uczestnikom. Wszyscy jesteście wielcy. A teraz czas na super wywiad w super programie. Moim i Państwa gościem jest finalistka programu Simbrother Jolanta Grunt. Jolu, dlaczego Simbrother? Z Twoją przyszłością?
Widzę, że od razu zaczynamy od takiego pytania. No tak, odpowiedź jest bardzo prosta. Chciałam pokazać ludziom, iż fakt, że kiedyś byłam prostytutką, nie znaczy, że jestem nią nadal. To takie błędne przekonanie, że nie można przestać być dziwką.
Jolu, powiedz mi, jak to się stało, że byłaś faworytką tego programu, a przegrałaś?
Ja nie traktuję tego jako porażki. Minęło sporo czasu. Poza tym w domu Wielkiego Brata nikt nie wiedział, kogo widzowie lubią najbardziej.
A jak twoje sprawy sercowe? Znalazłaś faceta? A co z Angeliką?
Powiem szczerze, faceta na razie nie mam, bo nie szukam. Angelika po tym całym zajściu w Simbrotherze wyjechała, ale nie wiem gdzie. Nie odzywa się, nie pisze. Po prostu zniknęła. A ja jakoś sobie radzę.
O, znowu się cieszycie, że mnie widzicie. Świetnie. Jestem tu po to, aby wypromować nowy film, w którym zagrałam. Zdążyć przed śmiercią to doskonały film dla osób, które uwielbiają popłakać. Sami zobaczcie.
Stary, spokojnie. Chyba jej nie zalałem, jestem w ciąży. Możesz zawsze ciążę usunąć. Ja umywam ręce, wyjeżdżam z kraju. Eee? Gdzie jest moje dziecko? Jowita, jesteś tutaj gdzieś. Ch, niestety nie mam dobrych wieści. Nie udało się nam go odnaleźć. Skoro tak bardzo chcesz wiedzieć, to ci powiem. Masz raka.
W filmie padają również dziwne teksty, co spowodowało, że niektórzy nie chcieli w nim dubbingować. A właśnie dlatego warto go zobaczyć.
Ulalala, seniorita, aż tak na ciebie działam? Dawaj, dawaj, pokazuj swoją klatę. Skarbeńku, zaraz ci pokażę, na co mnie stać. Będziesz prosić o jeszcze.
Tylko na to czekam, kochanie.
Ja się z wami żegnam niestety, ale zobaczycie mnie w drugim odcinku Ze śmiercią nie wygrasz. Wszędzie mnie wpychają, ale co, jak kasa to kasa. Do zobaczenia.
Tak rozglądam się po tym mieszkaniu. Dlaczego nie wyprowadziłaś się do jakiejś willi? Przecież Sim Brother dał ci sławę, a co za tym pewnie idzie, kasę. A tutaj jest tak skromnie.
Widzisz, Jakubie, ja za udział w Sim Brotherze nie dostałam kasy. Poza tym lubię żyć tak skromnie, jak żyję. To moja własna decyzja. Otrzymywałam jakieś propozycje, ale to raczej takie mało przyjemne.
A twoja zmiana? Skąd pomysł na blond? Nie chcesz, żeby cię rozpoznawali?
Nie o to chodzi. Powiem wam, że chcę jednak rozpocząć karierę w showbiznesie. Stąd moja szokująca zmiana.
A teraz niespodzianka.
Jolu, chciałam cię przeprosić za to, że nie dałam ci znać. I ja nie mogłam żyć już w tym kraju. Wciąż ktoś przychodził, cykał fotki i tak dalej. Każdy chciał wywiadu, a ja tak nie mogę. Dlatego wyjechałam do U S A. Ale pozwól, że nie zdradzę gdzie, bo zaraz i tu mnie dopadną. Trzymaj się.
Dziękuję wam. Nie spodziewałam się takiej niespodzianki. Jestem bardzo szczęśliwa.
Teraz na dziś to już niestety wszystko, co przygotowaliśmy. Zajrzyjcie na temat naszego programu na forum Centrum Simów. Tam czeka na Was sonda. Teraz czas na zwiastun, który w sieci wyhaczył doktor Sowa. Ode mnie to już wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dlaczego teraz akurat mam wracać do czegoś, o czym próbuję zapomnieć?
Knew the signs wasn't right. I was stupid for a while, swept away by you.